Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie, skarby. Ja już sobie muszę odłożyć tutaj karty, serduszka i zapraszam Was na czytanie bonusowe, czyli Bliźnięta, Waga, Wodnik. Karty już są rozłożone, serduszka, i co? Zaczynamy czytanko. U Was na, to jest czytanie na miesiąc, tak? U Was na sytuacji, kochani, pojawił się Król Mieczy. Oczywiście musiałam dopytać, dlaczego, bo to ma dużo innych też i wersji. No i dopytałam, jeszcze musiałam jedną dopytać. I teraz tak, dla niektórych wizyta związana z lekarzem, tak, wizyta domowa będzie miała miejsce. To jest raz. Możliwe, że chodzi o młodą osobę. E, osoba, która mm, ma jakiekolwiek też i zaburzenia. Ale z drugiej strony też muszę powiedzieć, że wizyta policjanta, policjant, który przychodzi do młodej osoby, awantury, zamęty, taki buntownik, który no, musi być tak, jak on chce, tak? Jest to osoba od, no powiem szczerze, do trzydziestego szóstego roku życia. Jest to osoba, która często lubi chodzić w czapkach. Jest to osoba, do kogo przyjdzie, to nie zdejmie czapki, bo kurczę, no po co? Jest to osoba, która słodko mówi do Was. Jest to osoba, która mm, tak manipuluje ludźmi, że muszą tańczyć jak ona chce. Jeżeli nie zrobią tego, będzie się mściła. Więc tutaj takie awantury będą u niektórych, serca u Was będzie. Jeżeli mam mówić, jakaś młoda osoba zakupi jakiś sprzęt, zakupi mieszkanie. Jest to osoba, która dzisiaj lubi na przykład pieska takiego, a za miesiąc będzie likwidowała, bo wymyśliła sobie coś takiego. To jest taka osoba. Tutaj będziecie mieć z tą do czynienia. Uważajcie, nie dajcie się wkręcić. Jeżeli mam mówić o miłość, to zwróćcie uwagę, że romans w pracy źle się zakończy. Coś wyjdzie na światło dzienne, to jest raz. W domu możecie mieć tyrana, który jest to tyran, to jest też damski bokser. Tutaj z nim będą jakieś takie, powiem Wam szczerze, nieprzyjemne jazdy. Więc możliwe, możliwe, że będzie tutaj no, policja potrzebna lub po prostu osoba, która ma cechy jak król mieczy. Osoba o ciemnych włosach, osoba, która ma w sobie dużo metalu. Więc taką osobę będziecie mieć. Też tutaj jest kontrola, tutaj dla niektórych dmuchanko będzie.
<clears throat> Kontrola związana z policją. To jest teraz. Teraz co do Was odchodzi? Do Was odchodzi sytuacja, gdzie mieliście albo będziecie mieć teraz, możliwe macie, sytuacja, że jajko mądrzejsze od kury. Czy to mąż, czy to dziecko, czy to partner, czy to sąsiadka. Ja mam rację i tylko ja. Jest osoba, która gada bez sensu. Jak ją słyszycie, to Boże, już mi się tam przewraca. To jest taka osoba. To jest już koniec, tak? Ona no, gdzieś odchodzi, ta niemiła sytuacja. Ale w waszym życiu pojawi się kobieta. Kobieta, która... Mm, teraz tak, bo tutaj muszę połączyć dwie opcje. Bo mm, co, co jest na przyszłość po zakończeniu? Pokazała mi się właśnie trzy kielichy i dopytałam karty świata. Tu jednak w tej karcie, gdzie mam, pokazuje się, że jest jakaś para, jest jakaś kobieta, która chce od mężczyzny dowiedzieć się czegoś. Jest to mężczyzna, który no, na przykład nie powiedział, skąd czerpie tyle no, w pracy zysku, co on robi na przykład, skąd on ma taki fajny plan, skąd on ma takie piękne auta, no różnego rodzaju. Jest to osoba, która przekazuje informacje dalej i to jest kobieta. Kobieta, która z siebie robi, ja jestem nieszczęśliwa, ona jest poszkodowana. Jest to kobieta, której każdy musi, ale nie, którą każdy gdzieś tam żałuje. Jest to kobieta, gdzie ma jakąś grupę. Jeżeli mam połączyć z tym, co jest teraz, to jest tutaj, nie dajcie się wejść w jakieś grupowe, w grupowe, <clears throat> no nie wiem, zagrania, spotkania różnego rodzaju. Tutaj ja bym w to nie wchodziła, nie ma takiej opcji. Tutaj jest też, że no, karta siły jest to karta nie tylko, to jest karta małpy, znaczy małpy, no karta siły, karta sierpnia. Miesiąc jest związany z małpą, więc ktoś z domu do domu, kto do Was przychodzi, kogo spotykacie, różnego rodzaju. Jest to związane, Boże, jaką gwiazdę mają ci? No to mają, Karta, gwiazda nieskończoności, czyli jakiś temat się cały czas u Was, e, wodniki, bliźnięta i wagi toczy. Nie tylko temat, ale pewne sytuacje też i coś powraca do Was. Tu już bym miała punkt zaczepienia, tak? I bym bardziej obserwowała, zwłaszcza że u Was jest karta maga, a mag to jest dobry mówca, mag to jest dobra osoba, która pięknie mówi, pięknie śpiewa, pięknie pisze, wypisze ci, napisze i tak dalej, ale jest to związane z Merkurym. Merkury jest związany z komunikacją, ale jest to metal. Metal zawsze broni, boli. Więc jak ja bym powiedziała, pocałujcie się wszyscy w nos. A ktoś powie, no kuźwa, co ten złoty tarot? Rozumiecie? No wkurzyłam się, no jak? Kogoś zabolało to, co, co ja powiedziałam. Więc wy musicie uważać, kto do was coś mówi, kto wam jakąś informację sprzedaje, bo ta informacja jest nieprawdą. To jest po prostu kogel-mogel. I już. Tutaj oszustwo jest pokazane. Teraz tak, dla niektórych znaki powietrze będziecie podpisywać, nie wiem co, ale coś będziecie podpisywać, nie podpisujcie. Niepochopnie. Dobra, ja już kupuję to auto, ja muszę mieć ten dom, nie, ja biorę kredyt, bo ja muszę mieć zrobione. Nie, ja biorę pożyczkę, bo ja to muszę mieć. Czy cokolwiek. Albo nie kupuję, bo ja to muszę. Będziecie potem żałować. W tym miesiącu bym naprawdę serca nic nie kupywała, nic nie działała, nic w tych rzeczach, bo ktoś was po prostu okłamie i wy weźmiecie i macie wyrzucone pieniądze. Zwłaszcza że wskazówka na kartę przyszłość pokazuje cztery monety. Cztery monety. Jeżeli chodzi o związek, lipa. Łóżko zimne, wszystko zimne. Więc tutaj bym uważała. Zwróćcie uwagi na stopy, na krążenia. To jest dwa. Druga rzecz jest taka, mężczyzna, który możliwe nie, nie ma na przykład, nie jest z poznaku e, bliźnięta waga wodnik, ale ma ciemne, fajne, kręcone e, loczki. Powiem wam, kurczę, mam kłopoty z żołądkiem. To są już wrzody może mieć. Dla was się pali z żaróweczka. Aha, już wiem. Słodko, jaki pierdzący. Więc uważajcie. Nie wchodźcie w romans, bo to jest no szkoda, szkoda, szkoda czasu, szkoda rozbierać się, naprawdę. Więc tutaj bym nie wchodziła, jeżeli chodzi o to.
Kwestie finansowe, jeżeli chodzi o zarabianie, macie tutaj rewelacja. Fajny pomysł, coś robicie, rewelacja. Tylko będą jakieś straty, możliwe, że związane z uczuciami, bo jest jakaś kobieta, która nie może się pogodzić, a masz wszystko, że ktoś ciebie zostawił. Odpuść go, odpuść, niech sobie idzie, alleluja. Odpuść go, coś idzie do ciebie nowego. Coś przyjdzie do ciebie nowego i możliwe, że to właśnie przyjdzie do dwóch miesięcy. Coś fajnego, coś taki facet konkretny. Teraz yy, źródło problemów u Was <clears throat> to są różnego rodzaju zmartwienia. Yy, zmartwienia związane ze zdrowiem i zmartwienia, dlaczego on mnie zostawił. Możliwe, że zmartwienia, bo coś podpisałam, albo dlaczego ja to zrobiłam, kurczę, nie pomyślałam. Możliwe, że coś kupiliście, a, komu, a ktoś wam potem, po co to kupiłaś? Na co? Dla kogo? Bo ja sam jestem? Tutaj będziecie cały czas go mieli tą osobę lub tą sytuację w głowie. Odpuśćcie. To jest najlepszy patent na przyszłość, bo u was pojawia się, ktoś was zaprasza na imprezę, na spotkania trójkowe jakieś takie, a ktoś jest wobec was nieszczery. Ktoś wobec was e, będzie wami manipulował, e, zrobi plotki. Jest to karta, która mówi, że teraz mus, musicie mnie posłuchać w ten sposób. Jeżeli mieliście romans, to ktoś ten romans wypepli i zrobi taki rozmów, że ulala, hi, hi, ha. Lub jest to osoba, która ma romans i z którą będziecie mieć jazdę. Jest to osoba konfliktowa, jest to osoba, która nie zrobiłaś tak, no to popamiętasz. To jest taki wampir energetyczny. Tak, i jakieś wiadomości z nią związane, wiadomości przez telefon będzie. Możliwe, że ona mieszka od was pięćdziesiąt kilometrów. Możliwe, że często jeździcie, e, kochani, e, gdzieś tam na spacerki, i rowerki, i łyżwy, i wrotki, i tam inne rzeczy. Ale najprawdopodobniej dostaniecie od niej nagłą paczkę. Coś, jakiś upominek, coś od niej powinniście serduszka dostać. Tutaj bym uważała.
Teraz tak, jeżeli ktoś by mnie się zapytał, czy mam jechać, czy mam, bo to są też sprawy tutaj, co odchodzi, sprawy związane, e, mopsy, kontrole, wiadomości od osoby, która do Was przyjedzie, coś Wam będzie zakładać. Tutaj też takie wiadomości będziecie mieli, e, serduszka. Możliwe, że coś musicie wysłać drogą mail-, mailową, ale to są też i media, kochani, więc tutaj z takimi rzeczami, z takimi osobami będziecie mieć do czynienia. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam czego życzę? Ja Wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka, szczęścia, miłości, kaczuszki, buławki, czego sobie jeszcze życzycie. Ja Wam życzę, kochani, z całego serca. Dziękuję ślicznie i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.